Witajcie w kolejnych wspaniałościach z nieba. Dzisiaj znów sięgamy do pierwszego listu Jana. W trzecim rozdziale czytamy wersety od osiemnastego do dwudziestego czwartego. Dzieci, kochajmy się nie słowem i nie językiem. Niech czyn potwierdza, że mówimy prawdę. To nas też przekona, że pochodzimy z prawdy i upewni co do tego nasze serca przed Bogiem. Bo jeśli serce nas oskarża, Bóg stoi ponad naszym sercem i wie wszystko. Drodzy, jeśli serce nas nie oskarża, zbliżamy się do Boga z ufną odwagą i otrzymujemy od Niego to, o co prosimy. Zachowujemy bowiem Jego przykazania i czynimy to, co jest Mu miłe. Jego przykazanie natomiast głosi, że mamy uwierzyć w imię Jego Syna, Jezusa Chrystusa, i darzyć się wzajemną miłością, zgodnie z danym nam przez Niego przykazaniem. Ci, którzy przestrzegają Jego przykazań, trwają w Nim, a On w nich. To natomiast, że On trwa w nas, poznajemy po duchu, którego nam dał. Być może dzisiaj spędzimy kilka minut dłużej, ale nie tracąc czasu, zobaczmy, czego możemy dowiedzieć się z tego tekstu. Jan ponownie używa słowa dzieci. Prawda jest taka, że nauczanie skierowane jest do dzieci Bożych. Kaznodzieje nie powinni być zainteresowani nauczaniem ludzi niewierzących lub czynami zapierających się Jezusa. Tych należy ewangelizować. Nauczanie, po, po, nauczanie adresowane jest do dzieci. Jan ponownie zachęca, aby rozpalić gorliwość. Niech nasza miłość wzajemna nie ogranicza się jedynie do słów, ale dokładajmy starań. Każdego dnia podejmujmy decyzję, aby czynem pokazać tę miłość, którą nosimy w naszych sercach. Takie zachowanie przekona nas i utwierdzi w prawdzie o tym, że jesteśmy narodzeni na nowo. Prawdą jest, że jeśli duch nie mieszka w tobie, to zwyczajnie nie jesteś w stanie dawać siebie innym, okazywać miłości i ofiarować to, co dla ciebie cenne. Może będziesz w stanie dać to kilka razy, ale później albo się zamęczysz, albo po prostu przestaniesz. To nie będzie coś stałego. Tutaj Jan zachęca wierzących. Róbcie to. Róbcie to, a przekonacie się, że należycie do Pana. Bo kiedy zobaczycie, że wychodzi wam to naturalnie, że wystarczyło się trochę ośmielić, trochę wyjść ze strefy komfortu, trochę uwierzyć, to nagle są pozytywne rezultaty. A takie muszą być, gdyż Duch Boży w nas mieszka.
Później czytamy bardzo ciekawy werset, że czasem jest tak, że nasze serca, serca ludzi odrodzonych, nas oskarżają. Wyrzucamy sobie, że za mało robimy. Tracimy cierpliwość wobec siebie i wyrzucamy sobie, dlaczego z tym czy tamtym jeszcze się borykamy. Że no nie jesteśmy idealni. Chyba każdy to odkrył, będąc już osobą nowonarodzoną, że okej, wszystko stało się nowe, ale no ten owoc Ducha Świętego, on jest, ale z tych punkcików dodatkowych można by jeszcze dodać i, i jeszcze tutaj można trochę bardziej kochać, jeszcze tutaj można być trochę bardziej łagodnym, jeszcze tutaj można dać trochę więcej od siebie, jeszcze tu więcej poświęcić i tak dalej, i tak dalej. Pewna baza już jest, ale dorastamy do pełni Chrystusowej, czyż nie? No i właśnie ten werset jest dla nas pocieszeniem. Tak naprawdę, i o tym pamiętajmy, to Pan Bóg jest sędzią i On wszystko wie. Bóg wie, co jest w naszych sercach. Bóg wie, że czasem są takie rzeczy, które, którymi po prostu nam niewygodnie i bardzo byśmy chcieli, żeby one już uległy zmianie. Ale Bóg także wie o miejscach, w których powinniśmy my dołożyć więcej starań. Bóg wie, co jest w naszych sercach. Dlatego możemy odpocząć w Nim. Bo Pan już wyznaczył datę, kiedy pewne rzeczy zupełnie od nas odpadną. On wyznaczył datę przełomu, wyznaczył datę kresu pewnych rzeczy i początku nowych. Popatrzmy przez chwilę wstecz na miniony rok. Na pewno zauważymy, że są takie rzeczy, jakie być może jeszcze na początku tamtego roku sprawiały nam trudność, być może smutek. Może były takie dziedziny życia, w których no, musieli, szczerze sobie powiedzieliśmy, że no, trochę nie radzimy sobie w nich. Ale dzisiaj jest zupełnie inaczej. Przyszedł przełom, przyszła zmiana, coś się w nas zmieniło. Może do końca nie jesteśmy w stanie nawet powiedzieć, jak to się stało, ale po chwili zastanowienia zauważamy, ej, jeszcze rok temu coś byłem innym człowiekiem, a w tym roku jest zupełnie inaczej. Boże uświęcenie jest rozpisane w czasie. Są momenty przełomów, są momenty testowania naszej wytrwałości, są momenty, gdzie Bóg musi nas trochę upokorzyć, byśmy nie popadli w pychę. To wszystko ma zapisane w swoim planie, abyśmy dobiegli do końca jako zwycięzcy, a nie przegrani.
Zamieńmy więc nadmierną koncentrację na samych sobie na koncentrację na Bogu i poświęćmy Mu więcej uwagi. Któż ma oskarżać wybranych Bożych, skoro Bóg nas nie oskarża? Bóg nas usprawiedliwia. Bracia, czy nasze serca mają w naszym życiu większy autorytet niż Pan? Czy nasze myśli są dla nas ważniejsze niż to, co o nas mówi Boże Słowo? I do nas? Zbliżajmy się więc do Boga z ufnością, z odwagą, bo nie przychodzimy do Niego drogą opartą na przykazaniach, ale nową drogą. Bóg nie zbawił nas przez uczynki, ale do dobrych uczynków, które zresztą sam przygotował, abyśmy w nich chodzili. Pan Bóg ma odpowiedź na nasze modlitwy. Znów popatrzmy wstecz. Jak wiele z naszych modlitw Pan wysłuchał w minionym roku. Jan tłumaczy, że Bogu sprawia radość, kiedy jesteśmy Mu posłuszni i zachowujemy Jego przykazania. Kiedy jesteśmy przejęci świętością życia i tym wszystkim, co jest dla Pana Boga ważne. A cóż to takiego? Abyśmy wierzyli Panu Jezusowi w każde Jego słowo, w całe Jego dzieło i we wszystko to, kim On jest. A także, abyśmy kochali się wzajemnie. Już dzisiaj możesz być Bożą odpowiedzią dla swojego brata. Poszukaj tylko sposobności. Zadbaj o relacje, a okazja sama się nadarzy. Na koniec Jan wspomina oczywistą oczywistość. Ci, którzy trwają w przykazaniach, trwają w Nim, czyli w Jezusie, a On, Pan Jezus, w nich. Poznajemy to po Duchu Świętym, którego nam dał. A to, że Go nam dał, poznajemy po naszych czynach, do których nas uzdolnił i do których nas przynagla. Nie zasmucajmy więc ducha, ani samych siebie, ale z ufną odwagą żyjmy naszą tożsamością dzieci Bożych, ku chwale Ojca, którego mamy w niebie. Amen.